Teraz Kramer i Kapuadi i na zamknięciu wreszcie udaje się trafić do siatki, czy też
Była bramka, to była bramka, to piłka w mojej ocenie była w
Shita. Oj, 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 oj. I czyżby gol?
No i
Chyba tak to się nie dzieje, naprawdę. Niesamowita sprawa, widzieliśmy od razu w polu karnym. Dobra piłka do Kramera. Kramer, Gual! Wreszcie efektowna, dobra akcja wielopodaniowa i finalizacja na miarę byłego króla strzelców. Znowu udane zagranie tutaj między linie. Kramer nie zdąży, ale jest Gual! Marc Gual po raz kolejny. Legia 4 i zespół Carnarvon. Kolejna akcja z udziałem Blaża Kramera. Kramer! Szybko tutaj załatwia sprawę i zapomina o tym niewykorzystanym rzucie karnym. Blaż Kramer. Legia prowadzi 5-0.
Ale zwróciłem uwagę na to.
Bo szansa jeszcze na bramkę numer. Wielu zawodników zainteresowanych oddaniem strzału i robi to Claude Gonçalves.
No świetny, świetny strzał, naprawdę genialny. No i to, czego chcieliśmy, szósta bramka. A i warto.
Niemałej pomocy przeciw. Sytuacja, jaką ma Legia Warszawa i to jest od razu gol na 1-0. Krótko po wznowieniu jest wreszcie otwarcie spotkania. Kapustka, już sygnalizacja, jak ta piłka będzie za chwilę zagrywana. Jest tam Jędrzejczyk i jest 2-0. Artur Jędrzejczyk, znakomity atak na piłkę. Morishita, Morishita na zamknięcie, gol! Gol 3-0. Bardzo dobrze. Johnny Mark Williams. Jędrzejczyk. Dobre przyjęcie przez Urbańskiego. Nsame, Nsame! Tak się wita z kibicami Legii Warszawa. Nsame. Turce to też dobre uderzenie Wojciecha Urbańskiego. 83. minuta. Popatrzmy, gol! Gol na 5-0. Rasmussen. Jest prowadzony Bundgaard! Niestety 0-1, patrząc z perspektywy Legii Warszawa, rozklepana defensywa stołecznego zespołu i Bundgaard robi to idealnie. Na dobre podanie, zamknięcie, jest gol na 1-1. Tomasz Pekhart, a więc błyskawiczna odpowiedź Legii Warszawa.
O to chodzi. Bischoff i Bundgaard już tam idzie na tę piłkę. No właśnie, no właśnie on. Kvistgaarden. Jeżeli już przejdą jedną strefę, są w stanie zagrać na tyle dokładnie. Luquinhas, czy to jest ten moment? Blaž Kramer, wyłożenie piłki, tak! Tak, zrobili to! 2-2, Luquinhas! Powiedzieliśmy nic o chłopaku, który wszedł na boisko, celowo używam słowa chłopak, bo Schwartau ma lat 18. Rozpędza się teraz Kramer, Kramer, wyłożenie, tak! Tak, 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 Morishita to wszystko zamyka, ale już wiemy, co się tutaj wydarzyło. Offside.
Ale już
Patrzymy za chwilę na to, czy będzie jakieś sprawdzanie, czy też było to ewidentne. Świetna akcja Alfarela. I tu jest, no, patrzymy, co jest.
nie ma offside'u.
Gol! Gol! Wątpliwości nie mieliśmy żadnych. Ruszył Daniel Wass. Ach, spokojnie. Były reprezentant Danii i ta cała gra o czwartą rundę przy Łazienkowskiej zaczyna się od nowa. Zobaczymy, czy teraz podobnie, nie inaczej. Vinagre, mocna centra, gol! Radovan Pankow! Teraz przeszła piłka przez obłokę. Wszołek do Kramera! Blaž Kramer! Barcia prostopadłe zagranie Morishita i to musi być gol! Marc Gual! 2-0 Legia!
Była akcja, o której będziemy trochę.
O, teraz Pekhart! <laughs> W tym momencie popatrz jak na złość w 91 minucie Tomasz Pekhart pakuje piłkę do siatki. To możemy się z tego cieszyć tylko tak, że Legia może ten mecz wygrać, dopisze jeszcze punkty do współczynnika i swojego, i krajowego, ale to <laughs> jedyne, jedyne pocieszenie na zakończenie tego smutnego meczu.
I całe szczęście, że ten gol padł, bo rzeczywiście.